Przechodzimy do samego ćwiczenia. Wzięta na ramię broń, taka najprostsza w gruncie rzeczy forma niesienia, jedna z dwóch. Ta forma niesienia, którą teraz mamy w szyku, na ramię broń, jest taką dosyć optymalną. Dosyć szybko tę broń można zdjąć z ramienia, zacząć ładować, a jeśli jest przypadkiem naładowana, to od razu szybko strzelać. W tym sensie to jest dobry sposób niesienia broni. Natomiast on się słabo nadaje do niesienia dłuższego niż, nie wiem, pół godziny, parę kilometrów, dlatego że ta broń zaczyna bardzo mocno ciążyć, tak naprawdę. I wtedy można by ją albo jakoś przewiesić na pas, ale to już jest formuła, której tak naprawdę szyk jest luźniejszy i w razie długo ataku będzie ciężko to ogarnąć. Dlatego raczej się, jeżeli wchodząc do ćwiczenia, do walki, ta broń musi być na podorędziu. Niemniej zobaczymy chwilę, troszkę jest grubo się zobaczcie, ściągnę broń.
Batalion! Naprzód! Przewodni na lewo! Naprzód! Marsz! Batalion! Prawo zachodź!
Siło podział i parzyście licznych grup.
Marsz!
I jesteśmy po tych chorągiewkach. Pierwsza drugiego punktu, druga, trzecia oficerów, drugiego pułku, czwartego, ósmego.
Naprzód!
A teraz powoli po rozciągnięcie kolumnie marszowej. Cała taktyka takiego oddziału piechoty będzie polegała na tym, jak to zrobić, żeby maszerować wąsko na ramię. Teraz to jest dość kluczowa i im bardziej wąsko kolumna maszeruje, tym bardziej przeciśnie się wąską drogą między budynkami wszelkiego rodzaju cieśniny. Cieśnina to jest takie coś, co zmusza do zwężenia szyku. To może być grobla między budynkami, może być przerwa między budynkami, jakiś naturalny problem. Im bardziej kolumna będzie ciasna, teraz jest na 7 metrów przewodnik, tym bardziej się w takim wypadku zmieści się również w linie, chociaż tam się bardzo ciężko zmieści. Wiem, że jest jakiś krzak, no to jest ten moment, kiedy im węziej, tym lepiej. Można jeszcze odłożyć trochę ruch i będzie jeszcze lepiej. Ale siła ognia, jak w oczy
Batalion!
Gdyby zakończenie walki, to jest bardzo źle.
Lewo do boju! Lewo do boju!
Część mogą być cztery osoby walki.
Marsz!
W celu dotyczącym tak zwanej strzeli sześciu. Dlatego kluczową formą walki, tak jak teraz widzimy, zejście w szyk, jest jak to zrobić, żeby jak najszybciej przeformować się z wąskiej kolumny, która jest fajna do chodzenia, dosyć reaktywna w zmianach kierunków,
Brawo, równaj się!
i dosyć łatwa do prowadzenia, ale bardzo słaba do strzelania, i kolumnę tego typu, jak teraz widzimy, czyli jednolity szyk. Jednolity szyk wroga w szeregach. I w tej chwili, gdyby wróg pojawił się w takiej sytuacji, musiałby wejść z hotelu tutaj naprzeciwko, to strzelać mogą w zasadzie wszyscy w kolumnie jednej. Oni są tutaj zwinięte 3 6, 2, 2, 48. To jest pod 50 stopni tak naprawdę.
Przewodni na miejsce!
To jest walka z głową, zwłaszcza w wersji, kiedy się strzela, drugi ładuje, to jest prawie można by przejść do ciągłej walki ogniowej.
Kolumna ściśnięta plutonami!
Jeżeli też przeciwnik chciałby przejść do walki bezpośredniej,
Na drugi pluton! W tył w kolumnę! Przez lewo, przez prawo!
to też jest taka możliwość szeroka.
W lewo, prawo! Marsz!
W sumie cała walka z przeciwnikiem dość rozwinięty kolumna albo się albo obok im bardziej właśnie
Idziecie, idziecie! Stój!
minimum to, żeby nasz szyk był taki przeciwnika.
Przewodni na linię!
Ale co do idei, znowu zwinęli się w kolumnę. Bo maszerowanie tym rozwiniętym szykiem wyszłoby słabo tak naprawdę. To, czego się nie da utrzymać, może tak treningowo tutaj, 50 metrów jakoś byłoby się.
Dobra.
Ale od razu penetracyjnie na kierunek kilometr, dwa, przez pole to nie ma sensu wchodzili, ten szyk się generalnie rozjedzie tak naprawdę.
Front!
Dlatego tutaj po rozwinięciu do strzelania, tym co zrobiono najszybciej, to jest zwinięcie się z powrotem do kolumny. Jak najszybciej, jak najciaśniejsza kolumna.
Front! Batalion naprzód!
Dużo ręczniej się
Przewodni na lewo! Marsz!
Ustawiono znowu tę kolumnę.
Batalion! Prawo zachód! Marsz!
Znowu ta kolumna
Prawo!
Batalion, prawo zachód! Marsz!
Teraz będzie dobrze widać, jak będzie ciężko trzeciej sekcji, bo trochę nie złapali dystansu, nie? Się trochę, bo to będzie widać, jak nie wyszło. Między żółtą a białą sekcją, drugą, trzecią. Oni są cwani, więc szybko się ścisnęli i wyszło. Musieli trochę ale to jest dosyć istotne. Czy ten wróg jest blisko, czy tego wroga nie ma blisko? Bo im wroga nie ma blisko, to możemy skrócić dystans między sekcjami.
Prawo, równaj się!
Prawo, równaj się!
Prawo, równaj się!
Teraz... Nie, kurwa, nie ruszasz mi się, stoisz w miejscu.
Albo marsz, to jest takie już idziemy sobie jeden drugi na plecach. Nasza kolumna jest bardzo zwarta.
Szykuj się do przewodniego.
Jak mamy iść 10 km, to chcemy, żeby ta kolumna była zwarta. Tylko ona się w tej sytuacji nie rozwinie.
No te takie koszary tu odchodzą, że oni nie wiem, czy oni to słyszeć.
Ona się nie zwinie wtedy, bo na pół dystansu idąc do siebie nie mają co skręcić w lewo, prawo, nie?
Batalion, baczność!
Baczność!
Dobrze jest wiedzieć, gdzie jest wróg.
Kolumna ściśnięta dywizjami.
Jeżeli ten wróg ma nadchodzić, to wtedy doprowadzimy do sytuacji
Przewodni na miejsce!
Przewodni na miejsce.
Kolumna ściśnięta
pełny dystans
Tu masz miejsce swoje.
dywizjami na pierwszą dywizję.
Teraz mamy sytuację cokolwiek pośrednią.
Teraz Czarek, stanowicie razem dywizję z czwórką. Ty idziesz do tyłu.
Zwiniemy się do kolumny plutonów, czyli po dwie sekcje.
Dywizją.
Dlaczego to się może opłacić? Bo droga jest szeroka, przeciwnik nie widać, droga jest
Do tyłu idź.
Do tyłu!
zwarta i zamierzamy nią iść 10 km.
Krakus, ty dowodzisz teraz całym plutonem.
Mając tyle czasu, możemy rzeczywiście połamać tę kolumnę.
Grześ, idziesz do tyłu. Kolumna ściśnięta dywizjami na pierwszą dywizję.
Co wtedy będzie, jeżeli kolumna ma szerokość?
Przewodni, na prawo.
Prawym skrzydłem na czele. W tył w kolumnę.
No będzie strzelała połową karabinu,
Dywizję przez prawe, w prawo.
W prawo, w prawo!
jakieś zabezpieczenie. I teraz znowu zwijamy tę kolumnę, zobaczcie.
Przewodni, wyskocz tam przewodni. Naprzód!
Każda sekcja będzie starała się złapać.
Marsz! Stój, Czarek!
Wolnym krokiem, idziesz wolnym krokiem. Idź! Idź, ściśnięty! Wolno!
Teraz
Wolno!
manewr wyszedł dobrze, bo drugi pluton zwija się za pierwszy.
No!
I mamy znowu Kolumna, która za chwilę będzie spokojnie mogła przejść do przodu, ale ona już jest dwa razy szersza. W związku z czym będzie dwa razy wolniej skręcać, będzie słabo manewrował, ale w razie zaskoczenia strzela już połowa karabinu. Podsumowując ten czas ćwiczeń, które były po to, żeby Państwo zrozumieli, w programie po południu o godzinie 17 wykorzystane zostaną dowódca musi cały czas myśleć, jak szybko pojawi się wróg i jak szybko na niego zareagować. I żeby to zrobić, musi dosyć szybko zwijać i rozwijać tą kolumnę. Tutaj doprowadzono do zwijania jej do sekcji. To jest fajny, mały zespół szybkiego manewrowania, ale ryzyko jest, że w razie czego trzeba się bardzo szybko rozwinąć. Bezpiecznie jest w takim razie iść na pełny dystans, ewentualnie na pół dystansu i przy wchodzeniu w chwilę zagrożenia ogłuszyć
Batalion z ramienia!
Ramienia!
Broń!
Dziękuję Państwu serdecznie.
Ja to...
Większość tych informacji, które pozyskaliście w życiu, Wam się nie przyda, nam zresztą też, ale pozwoli zrozumieć lepiej manewrowanie już w boju.
Teraz jest informacja o prochu i jedzeniu i tak dalej. Posłuchajcie jasno.
W boju jest o tyle kiepsko, że jest chaos, komendy są gorzej słyszalne i następują błędy. Wtedy się okazuje, czy da się robić mimo błędów. Na ćwiczenia się zatrzymuje i ćwiczy od nowa. W tak zwanym boju rekonstrukcyjnym trzeba założyć, że po zrobieniu błędu trzeba z nim żyć. Dziękuję bardzo.
Ja co? Bo nie słyszałem. To jest? Gdzie kurwa? Gdzie idziecie? Gdzie idziecie? Gdzie idziecie?
W momencie, kiedy dowódca całości oddaje komendę, w sensie się, władza przechodzi w ręce szefów pododdziałów, którzy wtedy stają się
Kazałeś się robić.
W związku z czym oni
Zebraliśmy.
Już tak jest za duży cyrk, że wystarczy, że nie ma nominalnego dowódcy tego.
Dobra, czekaj, jeszcze robimy jakieś manewry czy nie?
Nie, rozejść się, teraz jest pasza i jest
Było rozejście.
Maro, poczekaj, bo to trzeba parę rzeczy ustalić, tak, żeby...
proch. Tyle.
Musimy sobie zrobić ładunki. Paweł ma stół, to trzeba po stół trzeba iść.
Chłopaki, posłuchaj. Za moment rozejdziemy się do jakichś zadań, tak? Przyniosą nam proch, ten proch zostanie rozdzielony, będziemy sobie kręcić ładunki. Tego prochu, z tego co wiem, to będzie bardzo niewiele, bo też nie przewidują żadnego jakiegoś wielkiego ognia z obu stron w trakcie potyczki, tak? Nie ma Prusaków, więc będzie część naszego wojska z częścią drugą naszego wojska tam się ostrzeliwała. Jeszcze wam to powiem przed potyczką, bo już była jakaś tam prośba, ale to już bardziej widowiskowa, to sobie powtórzymy już przed wyjściem na, znaczy przed wejściem do akcji.
Okej, 13:40.
Kiedy sobie już ukręcimy proch, ładunki, podobno ma przyjechać jakiś poczęstunek, jakaś grochówka czy coś. A jak już ją zjemy, to pójdziemy na apel. I jak mówią, zresztą nie wiem, czy słyszeliście,
Nie, 13:45, pełna gotowość w tym miejscu z ładunkami.
jest 11:30, czyli za 2 godziny jesteśmy w pełni gotowi do apelu, a potem bezpośrednio do wymarszu. Tak? Zrozumieli wszyscy? Rozejść się!
Dobra, ile potrzebujesz osób do tych stołów?
No, mam dwa stoły i cztery ławki. No to trzy osoby.
To trzy osoby, chodźcie po stoły.
Gdzie tu bitwa?
A mamy jakieś w domu?
No tak, już skręcałem się.
Ty będziesz tak pompował, się nie pozbierasz. Nie jestem za dobry w pompowaniu materacy.
No właśnie, się spędziłem.
Jest was młody.
Jedzenie u ciebie jest
No to nie będzie inaczej. Nie ma co się jak puszczać wziąć do tyłu. Nie ma czego oczekiwać. Nie ma oczekiwać. To było wszystko, jak byli starzy żołnierze.
Teraz jest przerwa i pewnie gdzieś za godzinę wznowię transmisję. Także zapraszam na dalszą część. Kiedy dokładnie trudno powiedzieć, to będzie zależało od tego, kiedy się tutaj żołnierze zorganizują do kolejnej fazy rekonstrukcji Bitwy Raszyńskiej. Na razie kończę.
Kto wygrał, bo wojsko uciekło z pola bitwy.